Okej, to co my tu mamy? To znam, to znam. To coś nowego. O, no wreszcie.
U zarania czasu był tylko nasz wielki i potężny stwórca, Primus. By chronić wszechświat, poświęcił własną iskrę życia, transformując się w naszą planetę Cybertron. Z rdzenia Cybertronu powołał do życia pierwszych i najpotężniejszych ze wszystkich Transformerów – Primów. To oni mieli sprawować władzę i pieczę nad przyszłymi pokoleniami. W tym celu Primus stworzył dla nich artefakt o niewyobrażalnej mocy – matrycę przywództwa.
No dokładnie, matrycę. Okej, bardzo dobrze, ale co dalej?
Dopóki Primowie mieli matrycę, pierwotna energia Cybertronu, Energon, płynęła nieprzerwanie, podtrzymując życie.
Uwaga! Nieautoryzowany ruch w archiwum centralnym. Sektor J3, poziom 0.
KDK 6 do KDK 4. Za 10 sekund będę na miejscu.
Przez lata panował pokój i dostatek. Ale potem matryca przywództwa zaginęła i Energon przestał płynąć.
O, nie, dlaczego wszystkie legendy o matrycy kończą się w tym miejscu? Ja chcę się dowiedzieć, co było dalej.
Stój! Poddaj się! Jesteś aresztowany! Stój! Poddaj się! Jesteś aresztowany!
Hej, cześć. O.
Stać! Na ziemię!
O, hej, cześć chłopaki, fajnie, że jesteście. Gdzie tu jest jakieś wyjście? <laughs> Chyba się zgubiłem, no.
To znowu ten uszkodzony robol, Orion Pax.
Orion Pax.
Zamknij się! Mówiłem, że masz tu nie wracać, tak czy nie?
Ale spokojnie, po co te nerwy, serio?
Jak ci zaraz przyleję, to...
Zaraz, ej, zaraz, ale po co ta przemoc? A może lepiej, ja uciekam, wy mnie gonicie, wiecie jak to leci. A? Jesteście więksi, szybsi, będzie ekstra.
Facet nie ma szans! To tylko zwykły robol.
No dokładnie, nawet nie umie się transformować.
A tak? To popatrz na to.
Za nim!